Hej! Jesteś tu nowy? Zaprowadzę cię do naszej szatni. Poruszamy się wzdłuż białych lin. Żółte przeznaczone są dla wózków.
Cześć wszystkim. Bardzo fajne wyniki za wczoraj. Dołącza dzisiaj do nas nowy pracownik. Jakbyś miał jakieś pytania, śmiało możesz nas o cokolwiek zapytać.
Tutaj rozpoczyna się droga naszej paczki. Tutaj nasz artykuł czeka na swoją kolej, nim trafi na dział pakowania. To by było tyle, jeśli chodzi o inbound. Mamy jeszcze outbound, ale o tym opowie Ci nasz kolega Adam.
Chodź, oprowadzę ci po outboundzie. Chwila, chwila. Przerwa.
Smakuje ci? Nieźle jak na obiady za złotówkę.
Mamy kartę sportową. Mamy pakiet zdrowotny.
I ubezpieczenie na życie.
Darmowy transport. Czasy pod gruszą.
Pojedzone? To wracamy do roboty. To ci się może przydać później. Robi wrażenie. To jest Pick Tower. Pracując z nami na magazynie, możesz spotkać osoby takie jak pracownik magazynowy, operator wózka widłowego, mentor, problem solver i team leader. To jest osoba, która zajmuje się zarządzaniem zespołem. A tu w czerwonej kamizelce jest mentor. Osoba wspierająca pracowników, tak samo jak Asia. I są też problem solverzy. Osoby zajmujące się rozwiązywaniem problemów logistycznych. Hej, masz jeszcze zatyczki? Teraz mogą ci się przydać. I to jest właśnie sorter, ostatni przystanek przed dotarciem do klienta. A tutaj pracownicy magazynowi wysyłają paczki do naszego klienta.
Było tyle, jeśli chodzi o outbound. O! Jeszcze raz.
A, a <laughs> już.
No, dawaj, dawaj, to fajne.
Dobra, czekaj. I są też problem solverzy.
To jest ta chwila, to jest ten moment. Kamera w zapisie, akcja!
Darmowy transport.